Istnieje wiele mitów związanych z uzależnieniem, szczególnie jak chodzi o konkretne sprawy, czyli alkoholizm, narkomanię, bo ludzie jakby traktują ludzi uzależnionych, mówiąc, że to są tacy, którzy mają słabą wolę i gdyby chcieli, to by mogli przestać, ale po prostu w związku ze słabą wolą wyglądają tak, jak wyglądają, mają kłopoty życiowe, mają brak pieniędzy, żebrają pod sklepem o 2 złote czy o złotówkę. Natomiast uzależnienie jest chorobą. Niektórzy mylą pijaka z alkoholikiem. Pijak, jak mówią potocznie, pije, bo chce, a alkoholik pije, bo musi. Po prostu uzależnienie jest jakby przymusem używania substancji, od których człowiek się uzależnił, czy też czynności, od których się uzależnił. To, że choroba wymaga leczenia. Ludzie, którzy na przykład są ludźmi wysoko prosperującymi, a uzależniają się, mają duży problem z identyfikacją, w związku z tym, że ogólnie społeczny pogląd na temat właśnie alkoholika to jest taki, że to jest człowiek, który jest bezdomny, żebrający właśnie o ten, czyli jakby spoza nawiasu społecznego, wykluczony ze społeczeństwa. Takiemu człowiekowi jest trudno zidentyfikować się z chorobą, pomimo że doświadcza cierpienia i różnych kłopotów związanych z życiem, ale ponieważ prosperuje wysoko, czyli ma zasoby finansowe, ma dużą willę, dobry samochód, firmę i on uważa, że on nie jest żadnym alkoholikiem, po prostu pije drogie trunki, w związku z tym jaki już z niego może być alkoholik.